Powiedz mi, jak ty oceniasz dzisiejszy pokaz?
Piękny, piękny, energetyczny, niesamowicie ładujący pozytywną energią. Mam nadzieję, że w ogóle cały przekaz tej kampanii, idealna dla siebie, bo to o to przede wszystkim chodzi. Mam nadzieję, że dotrze do dużej ilości osób. Cieszę się, że tak fantastyczna osoba jak Marta zrobiła tą prezentację. Przepiękne kreacje robi dla silnych kobiet, dla kobiet, które no, mają tego powera, tak? Bo te garnitury i te stroje pokazują właśnie takiego powera. Pokaz był piękny i cała kampania jest naprawdę super.
Czy coś spodobało się Pani najbardziej?
Dużo pięknych garniturów było. Ja jestem wielką fanką garnituru. Uważam, że każda kobieta powinna mieć ten garnitur. Można go stylizować na różne sposoby. Może on być i oficjalny, i bardziej taki casual, i bardzo sexy. A tutaj rzeczywiście Marta robi takie garnitury, które są przepięknie dopasowane do sylwetki. Pięknie podkreślają tę sylwetkę. Niby są te stroje trochę takie szersze, ubrania szersze, a jednak przepięknie można sobie wyobrazić, jak tam ta sylwetka wygląda, więc garnitury rzeczywiście tego jestem fanką i garnitury, które były na pokazie, przyciągnęły moją największą uwagę.
Czyli preferuje Pani styl taki bardziej luźny, wygodny, czy raczej elegancki?
Bardziej luźny, aczkolwiek nie ukrywam, że elegancko też się lubię ubrać. Często mam jakieś spotkania biznesowe, na które no, wypadałoby się ubrać trochę bardziej elegancko, ale rzeczywiście na co dzień jednak luźne stroje, nawet nie wiem, jakieś dresy, leginsy, to jest to, co ja lubię robić, ubierać, zwłaszcza że no, dużo też podróżuję, więc zdecydowanie są to wygodniejsze i lepsze stroje na taką okazję.
A czy ma Pani jakiegoś ulubionego projektanta?
Nie mam, nie mam. Ja właściwie nie przywiązuję tak bardzo uwagę do projektantów, co do stylizacji, do ubrań, do krojów, do kolorów. Bardzo mało jest kolorów właściwie.
Pani chyba lubi szczególnie różowy.
Tak, ja lubię fuksję, <laughs> to prawda, co widać. Rzeczywiście moim takim kolorem jest fuksja. Lubię w ogóle mocne kolory, lubię pomarańcze, lubię żółcie, lubię zielenie. Lubię, jak osoba wychodzi, ją widać, co zresztą też widać nie tylko w moich strojach, ale też w moich samochodach, które są różowe. Natomiast rzeczywiście tych kolorów za bardzo nie widzimy i to uważam, że jest przykre i smutne, że im jesteśmy starsi, tym te nasze stroje są bardziej takie stonowane, jakieś granatowe, brązowe, szare, ewentualnie białe, ale ja bym chciała, żebyśmy się kolorowo ubierali, bo kolor to jest w ogóle energia. Od razu jak ubieramy na siebie coś kolorowego, to mamy taką większą energię nawet do życia, do działania. I mam nadzieję, że jednak projektanci, i tu jest wielki apel do projektantów, używali tych kolorów.
Pani naprawdę jest osobą bardzo wesołą, energiczną. Czy od zawsze Pani taka była, czy to po prostu się zmieniło z czasem, a kiedyś była Pani bardziej smutna?
Rzeczywiście jest tak, że ja zawsze miałam bardzo dużo w sobie energii, zawsze byłam trochę takie ADHD, tylko wtedy, kiedy byłam mała, nie było czegoś takiego jak ADHD, tylko po prostu nadpobudliwość. <laughs> Się śmieję oczywiście, ale rzeczywiście dużo energii miałam, jak już od małego biegałam po trzepakach, po drzewach i zawsze było wszędzie mnie pełno. Zawsze byłam też takim organizatorem, więc moich kolegów organizowałam do kina czy na różne jakieś wyjścia, na jakieś imprezy. Później trochę się stonowałam, bo pracowałam dla korporacji, więc tu już wypadało być trochę takim poważniejszym człowiekiem. Cieszę się bardzo, że w którymś momencie jednak porzuciłam tą korporację i poszłam za głosem serca, poszłam w ten motosport, zrobiłam z tego zawód, bo tam mogę rzeczywiście się cieszyć i życiem, i się wygłupiać, i się cieszyć różnymi takimi sytuacjami życiowymi. Uważam, w ogóle motosport jest taki weselszy, pomimo że trzeba tam bardzo dużo pracy, koncentracji, skupienia, to jednak szczególnie drifting jest taki wariacki, kolorowy, te samochody po 1000 koni jadące bokiem, jest to coś fenomenalnego, więc faktycznie teraz mogę otworzyć swoją duszę i pokazać swoją osobowość w pełni.
A czy szaleje Pani tak na 100%, czy trochę się jednak ogranicza? No bo to jest trochę niebezpieczne.
Na 110%. <laughs> Ja nie mam ograniczeń. Ja rzeczywiście cieszę się bardzo tym sportem i zupełnie inną mam percepcję w momencie, kiedy jestem w samochodzie. Dużo osób przychodzi do mnie i mówi: ty Karola, tam jest ściana. Ja mówię: jaka ściana? No tam jest ściana. Ja mówię: to nie jest ściana, to jest drift zona. Trochę inaczej na to patrzę. Bardzo się cieszę tym sportem. Uważam, że on jest piękny. Drifting ma coś takiego w sobie wariackiego. Ja często krzyczę w samochodzie, ja się śmieję w samochodzie, ja piszczę w samochodzie. To widać na onboardach. Po prostu to są niesamowite emocje, które ja w tym momencie wypuszczam z siebie w aucie i absolutnie no tutaj nie można się tak naprawdę ograniczać. Tu trzeba iść na te maksymalne możliwości, no bo się nie wygra, no.
Czyli kiedy ma Pani jakiś zły dzień, wtedy wsiada do auta i tam wyżywa, rozładowywuje swoje emocje.
Dokładnie tak to wygląda. To znaczy, oczywiście nigdy nie na drodze, bo uważam, że droga nie jest miejscem do wygłupiania się, ale absolutnie mogę być, nie wiem, chora, zmęczona, wściekła na cały świat. Wsiadam do samochodu sportowego i mam w tym momencie zupełnie, jestem o 180 stopni inną osobą, z wielkim uśmiechem na twarzy i gotowa na wszystko. I rzeczywiście ten samochód daje mi taki upust energii, fantastyczne emocje, cudowne emocje. Tego się nie da opisać i rzeczywiście to jest moje takie miejsce, żeby sobie poprawić humor, czy żeby się po prostu spełnić.
A oprócz motoryzacji, czym jeszcze się Pani interesuje?
Ja mam bardzo dużo zainteresowań i martwię się, że mi życia nie starczy. <laughs> Ale przede wszystkim ja bardzo kocham zwierzęta i cały wolny Czas, który mogę poświęcić, a jest jego bardzo mało, bo jednak dużo jeździmy, startujemy nie tylko w zawodach driftingowych, ale też i w offroadowych zawodach, takich przeprawowych, dosyć ekstremalnych i w wyścigach samochodowych, więc generalnie rzeczywiście jest dużo takich
To też adrenalina, wyścigi samochodowe.
To jest wszędzie adrenalina. Ja rzeczywiście lubię adrenalinę.
Czy pani się uzależniła już od tej adrenaliny? Bo to podobno uzależnia.
To uzależnia i tak, mogę powiedzieć, że się uzależniłam. Rzeczywiście jak mam zbyt długi, długi okres, najczęściej podczas zimy, kiedy nie mam tej adrenaliny takiej na maksymalnych obrotach, na wysokim poziomie, czuję się dziwnie, więc oczywiście znajduję sobie jakieś sposoby, żeby jednak się wyżyć, wyładować.
Jakie?
To czy najczęściej to są treningi jakieś samochodowe lub sport, tak? Ja uprawiam sport praktycznie codziennie, codziennie jestem na siłowni. Codziennie sobie wymyślamy jakieś takie też ćwiczenia hardkorowe, więc albo właśnie ten sport na siłowni, czy gdzieś nawet w lesie, albo jakieś takie treningi samochodami, tylko my jeździmy wtedy tak zwanymi gruzami, czyli autami niskobudżetowymi gdzieś na placach, oczywiście legalnych. Najczęściej zorganizowane są to treningi, ale staramy się wtedy robić to prawie co tydzień, więc co weekend jeździmy w zimie i się dobrze bawimy. No i tak jak wspomniałam, też takim elementem dla mnie, gdzie niesamowicie realizuję się i spełniam, to jest pomoc zwierzętom, więc bardzo mocno działam przy schroniskach. Teraz pomagam też w kwestii psów z Ukrainy i przywożeniu i później utrzymaniu tych psów też tutaj w Polsce. Więc rzeczywiście ratowanie zwierząt i kampanie, które są związane z ratowaniem zwierząt, są mi tutaj bardzo mocno bliskie, angażujące i też każdy mój wolny czas właśnie tam spędzam.
A czy ma pani jakieś zwierzę u siebie w domu?
Oczywiście mam dwa adopciaki, psy.
Koty, psy?
Psy są to psy w typie Amstaffa, więc przecudowne pieski, które kochają bardzo ludzi. Są to pieski już starsze, mają 13-14 lat, ale tak samo w głowie to cały czas szczeniaki, więc czasami już głowa nie nadąża za ciałem, a raczej ciało nie nadąża za głową, bo cały czas głowa chce, a ciało już ogranicza. Ale mam pieski, tak, mam dwa pieski, no i oczywiście cały czas gdzieś tam ratuję ze schronisk, więc co i rusz się przewijają przeze mnie jakieś kolejne zwierzęta, którym później szukam domów docelowych.
To gdzie znajduje pani czas? No bo jednak psy wymagają opieki i poświęcenia im czasu.
Szczęśliwie jak nie jestem na zawodach, to wtedy pracuję z domu, więc wtedy psom bardzo dużo czasu poświęcam, bo to jest wtedy głównie praca przy komputerze albo jakieś zdjęcia, więc bardzo dużo mają tych spacerów. Zresztą, jak ja wspomniałam, to są starsze pieski, w związku z czym one już nie chcą ze mną tak chodzić jak jeszcze kilka lat temu na takie spacery godzinne, no ale oczywiście ja uwielbiam, jak one nawet siedzą przy mnie, mogę pisać na komputerze czy rozmawiać przez telefon, pracować, a one się do mnie przytulają, niesamowicie dają mi taką fajną energię dzięki temu i zupełnie inaczej też mi się pracuje. No i jak jestem na zawodach, to szczęśliwie moje pieski też wychowywały się z moją mamą, w związku z czym jadą wtedy do babci na wakacje, mają ogródek i tam spędzają ten czas.
Tak, dla zwierząt chyba najlepiej w domu, gdzie jest podwórko, mogą sobie pobiegać. A teraz zmienię temat, bo To jest chyba taki stereotyp, że kobieta za kółkiem gorzej sobie radzi. Czy pani się zderza z takimi komentarzami?
Szczęśliwie już coraz mniej. Faktycznie ja wielokrotnie opowiadałam tą historię, że mój motosport zaczął się właśnie od tego, że nie chciałam usłyszeć baba za kierownicą, bo te stereotypy 20 lat temu były bardzo silne. Dzisiaj, co fajne jest, jak robiłam ankiety kiedyś na social mediach, kto jest lepszym kierowcą, czy kobieta, czy mężczyzna, 95% odpowiedziało, że to nie ma znaczenia. To są indywidualne predyspozycje, indywidualny czas spędzony też za kierownicą, bo wiadomo, praktyka czyni mistrza, więc jeżeli dużo, dużo jeździsz, to jesteś automatycznie lepszym kierowcą. Ale szczęśliwie już te opinie się zacierają. Natomiast no i jeszcze oczywiście można się spotkać z takimi sytuacjami, kiedy ktoś niepewnie jedzie i wtedy się słyszy, no tak, pewnie baba jakaś i nie wie, gdzie chce jechać.
Bo jest chyba taki profil na Facebooku w ogóle, który często jakoś źle się wypowiada. Pani tam odpowiadała mu chyba na jakieś komentarze. Jak się pani w ogóle odniesie do tego profilu?
Pytanie, które, bo ich jest kilka.
Aż kilka.
<laughs> Nie, jest kilka, rzeczywiście jest kilka miejsc, gdzie takich hejterskich, ponieważ uważam, że za krytyką powinny stać argumenty, a bardzo często to jest po prostu wylewanie żółci i argumentów tam nie ma żadnych. Ja czasami staram się, mam jakąś taką dziwną misję, gdzie staram się edukować hejterów, żebyśmy spróbowali ze sobą.
Ale ich się chyba nie da nauczyć.
Nie, to jest syzyfowa praca. Rzeczywiście oni po prostu, do nich to nie dociera, oni mają swoją jakąś wizję i coś wbite w głowę i rzeczywiście czasami po prostu jak patrzę, czy czytam jakieś argumenty, czy czytam ich jakieś wypociny, to jest takie naprawdę, ale tak serio. Więc rzeczywiście trudna, trudna praca, natomiast mam nadzieję, że kiedyś jednak po pierwsze oni zrozumieją, że w internecie nie są anonimowi, co też świetnym jest przykładem, ponieważ moja koleżanka 3 dni temu wygrała proces z hejterką. Czekam, aż się uprawomocni i udostępnię tę informację, żeby pokazać, że hejterzy nie są bezkarni, nie są anonimowi, więc jak ktoś się zdenerwuje, to może ich to bardzo drogo kosztować. To raz. Dwa, rzeczywiście nie wiem, co trzeba mieć w głowie, żeby w ogóle hejtować, bo te wypociny, które oni tam wylewają i ta żółć, którą wylewają w internecie.
No oni tracą energię, prawda, swoją, więc...
Zupełnie. Tak, tracą swój czas, swoje życie, swoją energię, a jeszcze to nic nie zmienia, tak? No bo to, że nie wiem, oni kogoś zhejtują, mnie zhejtują, powiedzą, że nie umiem jeździć, to wcale nie wpłynie na to, że ja przestanę jeździć, tak? Mnie kompletnie ich opinia nie obchodzi. Natomiast oczywiście bym chciała, żeby oni tą swoją energię przekierowali jednak na bardziej konstruktywne rzeczy.
Na coś dobrego, prawda? I ostatnie pytanie, to bardzo mnie to ciekawi, za którym razem zdała pani prawo jazdy? Czy od zawsze była pani tak dobra za kółkiem?
Zdałam za drugim. <laughs> Zdałam za drugim i żeby było śmieszniej, zawsze się za bardzo śpieszyłam. Dlatego teraz też tak podkreślam wagę i ważność, jeżeli chodzi o jazdę zgodnie z przepisami, naprawdę spokojnie, bo wtedy możemy lepiej ocenić sytuację, szybciej zareagować. A ja nie zdałam dlatego, że po prostu już byłam tak podniecona tym, że wracamy do ośrodka egzaminacyjnego i że już jesteśmy po egzaminie, że jak pan mi kazał skręcić w uliczkę jednokierunkową w lewo, pomimo że jechałam 50 na godzinę, no to ją przejechałam, bo już też to był wieczór, więc nie widziałam tej uliczki i zamiast uspokoić się i zwolnić troszeczkę, jechać 30 na godzinę, to ja dalej jechałam te 50 i przejechałam drugą uliczkę.
Czyli już wtedy po prostu miała Pani chęć szybkiej jazdy.
Już mnie nakręcała adrenalina i za każdym razem, kiedy wsiadałam w za kółko, to adrenalinę czułam. Ale tak jak mówię, cieszę się, że jednak ta adrenalina najbardziej mnie ponosi w miejscach do tego przeznaczonych i zachęcam, żeby wszyscy rzeczywiście na takie miejsca jeździli i też zachęcam, korzystając z okazji, żeby wszyscy udali się na płyty poślizgowe i przynajmniej raz w roku wzięli swój samochód, pojechali na płyty poślizgowe i zobaczyli, czy potrafią prawidłowo kontrolować samochód w ekstremalnych warunkach, bo mamy pół roku w Polsce śliskie albo deszcz, albo śnieg, a tymczasem nikt nie ćwiczy prawidłowych odruchów. Jeżdżą po 150 na godzinę, czy nie wiem, nawet 100 na godzinę, a tymczasem przy 40 na godzinę nie potrafią skontrolować samochód. Więc wszystkich serdecznie zachęcam do tego, żeby poćwiczyć techniki jazdy.
Tak, bezpieczeństwo to podstawa. W takim razie bardzo dziękuję Pani za rozmowę i życzę wszystkiego dobrego.